Nie znoszę tego uczucia, kiedy planujesz nagrać sobie jakiś nowy film na kanał, przygotowujesz go, już sobie układasz tekst i nagle pojawia się news. I chociaż mój kanał nie jest kanałem newsowym i nie zależy mi wcale na przedstawianiu wam na bieżąco newsów, przecież i tak będziecie oglądać Ponguja, to ten news jest inny niż wszystkie. Jest ogromny. W dodatku ma ogromne znaczenie przy rozwiązywaniu jednej z najbardziej frapujących mnie zagadek, czyli zagadki FNAFa cztery. Ta gra po sześciu latach nadal jest niezrozumiała i ciągle zadajemy sobie pytanie, co do jasnej anielki się tam dzieje. A nasz dzisiejszy news i teoria bardzo przybliżają nas do odkrycia tajemnicy, a przynajmniej jej części poprzez odpowiedzenie na ważne pytanie, kto jest kim? News ten tyczy się bezpośrednio Cassidy, czyli teorii, którą z wielką przyjemnością zamknąłbym w stroju sprężynowym i patrzył, jak powoli się wykrwawia, by w końcu zdechnąć i na zawsze zniknąć z mózgów wyznających ją fanów. Ech. Okej. Zobaczmy, jak ma się sprawa tego płaczącego dzieciaka z FNAFa cztery oraz Cassidy oraz Golden Freddy'ego oraz Mike'a w świetle nowych dowodów. Jak już wiecie po clickbaitowym tytule, prawdopodobnie odkryte właśnie zostało prawdziwe imię Bite Victima. I nie, nie jest to ani Chris, ani Norman, ani Bonaventura, ani nawet Cassidy, bo i takie teorie się pojawiały. To imię, którego wcześniej nigdy nie słyszeliśmy. To coś zupełnie innego. Wszystko ma swoje źródło w dzienniku przetrwania i zagadce ujawniającej nam imię pewnej postaci. A może nawet więcej niż jednej postaci? Zaraz do tego dojdę. Survival Logbook od początku wydawał się mieć drugie dno. Kilka rzeczy ewidentnie tu nie pasuje. Mamy odniesienia Mike'a do różnych elementów serii, mamy tajemniczy zamazany tekst należący prawdopodobnie do jakiegoś ducha, mamy pokręconą numerację stron i dużo easter eggów. Z tego wszystkiego udało się wyciągnąć już dość dawno temu rozwiązanie łamigłówki, imię Cassidy. To właśnie po tej książce ludzie zaczęli tworzyć teorię, tą znienawidzoną przeze mnie teorię, jakoby dusza Cassidy była w Golden Freddym. Niedawno wyszły na jaw nowe fakty dotyczące tej książki, nowe teorie. Możliwe, że mamy tu nie jedno, a dwa ukryte imiona. Dziennik wydaje się być pewnego rodzaju dialogiem między Michaelem a Golden Freddym, czyli klasycznym motywem z FNAFa jeden. Ale co, jeśli w rzeczywistości rozmawiają ze sobą trzy osoby? Co jeśli jest tu jeszcze jeden duch, którego nie zauważyliśmy? Pierwszym tropem jest zabawa z dziewięćdziesiątej piątej strony. Mamy tutaj taką oto kartkę w kratkę, na której Foxy każe nam narysować naszą własną grę retro. No wiecie, pixel art i te sprawy. Sęk w tym, że ta kartka może posłużyć nam za coś jeszcze. W wielu miejscach książka daje nam, jak już wspomniałem, niewyraźny tekst, zamazany, jakby mówiła to jakaś dusza. Na tej stronie również go mamy. W pierwszych trzech krateczkach możemy dostrzec literki A, B i C. To nam sugeruje, że nie mamy nic rysować na tej stronie, a wykorzystać ją jako Polybius Square. Polybius Square to jeden z rodzajów szyfrów. Polega on mniej więcej na tym, że litery hasła ukrywane są w literowej siatce i potrzebujemy specjalnego ciągu liczb, który mechanizmem podobnym do gry w statki pomoże nam litery odnaleźć i wyciągnąć to hasło.
Tak więc na stronie dziewięćdziesiątej piątej mamy ukryty Polybius Square. Pytanie brzmi, po co? Imię Cassidy otrzymujemy z wykreślanki na stronie pięćdziesiątej ósmej. Do czego jest nam zatem potrzebny ten Polybius Square? Może jedno imię wychodzi z wykreślanki, które już znaleźliśmy, a drugie, którego jeszcze nie znamy, z Polybius Square'a. Prawdopodobne. Tak więc mamy już jakąś informację. Szukajcie czegoś więcej, szukajcie nowego imienia. Kolejna poszlaka została znaleziona w powtarzającym się zadaniu odczucia po dzisiejszej zmianie. Wypełniając dziennik przetrwania, przeżywamy w pizzerii pięć nocy, po których oprowadza nas Foxy. Po każdej z nocy Foxy pyta nas, jakie są nasze odczucia po tej zmianie. Mamy tutaj kilka pojęć, które mamy zaznaczyć od jednego do dziesięciu, jak bardzo w dane pojęcie się wpasowujemy. No wiecie, klasyczne pytanie na ankiecie, jak bardzo jesteś szczęśliwy od zera do dziesięciu. No to mamy tutaj takie kilka pojęć, no i normalnie brzmią one tak. Overall, Fulfillment, Health, Stress, Purpose, Hope, Existential Dread. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, przepraszam. Po polsku to jest, w polskiej wersji językowej to jest ogólnie satysfakcja, samopoczucie, stres, poczucie sensu, nadzieja i lęki egzystencjalne. No i mamy sobie zaznaczyć, w jakim stopniu odczuwamy te rzeczy. Tutaj wszystko się zgadza. Ale w kilku miejscach te pojęcia do zaznaczenia od jeden do dziesięciu są trochę inne. W podsumowaniu nocy czwartej zamiast samopoczucie mamy napisane I can hear sounds. Zostało to przetłumaczone na słyszę dziwne odgłosy, no ale w rzeczywistości to jest mogę słyszeć odgłosy albo potrafię słyszeć odgłosy. Za to w tym samym podsumowaniu lęki egzystencjalne zostały zamienione na it was for me. To było dla mnie. I chociaż w polskiej wersji językowej wytłumaczyli to na dzisiaj było, no to wiadomo, o co chodzi. Oczywiście należy patrzeć na angielską wersję przy rozwiązywaniu zadań, ponieważ Scott tworzy tę książkę po angielsku, nie po polsku. Polscy tłumacze z FNAFa generalnie lubią robić sobie pośmiewisko.
Przenieść lewy drążek. Press spust to continue. Przekrój pokój.
Tak więc patrzmy na angielską wersję. Mamy tutaj I can hear sounds oraz it was for me. Dwa zdania, które zupełnie nie pasują do danej sytuacji. Co mogą one oznaczać? Najlepsze jest to, że wcale nie są one elementami układanki prowadzącej nas do imienia Cassidy. Więc co mamy z nimi zrobić? Za to w podsumowaniu po nocy piątej niepasujące elementy to I can see oraz I'm scared. Nie mogę patrzeć, nie mogę widzieć oraz boję się. Tak więc co? I can hear sounds. It was for me. I can't see. I'm scared. Kto wypowiada te zdania i dlaczego znajdują się one w tych konkretnych miejscach? Cóż, moglibyśmy przyjąć, że to po prostu duch, z którym rozmawia Michael. Ten sam duch, który wypowiada się tym niewyraźnym, zamazanym tekstem. I to by w sumie pasowało. Golden Freddy przekręca różne rzeczy w książce i tutaj też wstawia swoje własne zdania. No tak, spoko. Ale jest rzecz, która każe nam myśleć, że Golden Freddy i osoba, która wypowiada te zdania, to dwie zupełnie różne postacie. Dlaczego? Ano z tej prostej przyczyny, że te zdania odpowiadają na pytania, które zadaje Golden Freddy swoim zamazanym tekstem.
Na siedemdziesiątej piątej stronie duch Golden Freddy'ego prawdopodobnie pyta się nas: Does he still talk to you? Czyli nadal do ciebie mówi? No i odpowiedzią jest właśnie to zdanie I can hear sounds. Słyszę odgłosy. I to niby kiepsko się łączy, ale kolejna rzecz jest już znacznie lepsza. Na stronie sto trzy mamy napisane The party was for you. Przyjęcie było dla ciebie. No i odpowiedzią jest to właśnie zdanie It was for me. To było dla mnie. To już się chyba oczywiście łączy, prawda? I can see odpowiada na pytanie z pięćdziesiątej dziewiątej strony What do you see? Co widzisz? Pyta Golden Freddy. Nic nie widzę, nie mogę widzieć, odpowiada ta tajemnicza postać. Tak więc w Survival Logbooku mamy trzy rozmawiające ze sobą osoby. Michaela, który siedzi w biurze i rozwiązuje ten dziennik. Cassidy, która pisze swoim niewyraźnym tekstem, oraz trzeciego ducha, który odpowiada Cassidy na pytania. Nie wiemy, do czego odnosi się I'm scared, ponieważ I am scared nie jest odpowiedzią na coś, co mówi wcześniej Cassidy. Ale może się to po prostu wpasować do odczysz po dzisiejszej zmianie. Pytanie brzmi, jak się czujesz po dzisiejszej zmianie? No i w tym miejscu ten duch odpowiada, czuję się przerażony. A argumenty być może są delikatnie naciągane, ale absolutnie wydaje mi się w tym momencie, że to jest właśnie to, że ktoś w końcu znalazł to rozwiązanie. Mamy dwa ukryte imiona w Survival Logbooku. No ale jakie jest to drugie imię? Jakie jest imię postaci, która wypowiada te zdania, która rozmawia z Golden Freddym? To imię oczywiście musi nam wyjść z naszego Polybius Square'a. Posługując się numerami stron i patrząc na odpowiedzi, które daje ten duch do Cassidy, osoba z Reddita znalazła rozwiązanie, że imię, które wychodzi, to Evan. E V A N. Evan. Tak. Imię ugryzionego dzieciaka, który zginął w paszczy Fredbeara. No dobra, zginął w szpitalu, nieważne. Imię tego dzieciaka brzmi Evan. To nie jest ani Norman, ani Chris, Cassidy też jest zupełnie inną postacią. Evan. Scott nigdy wcześniej nam tego imienia nie ujawnił. Dopiero w Survival Logbooku postanowił dać nam imiona dwóch ważnych postaci. Dwóch ważnych zamordowanych dzieci. Jedno z nich to Evan, drugie z nich to Cassidy. I to wszystko zmienia. Naprawdę wszystko zmienia. Ponadto jest jeszcze jeden argument świadczący o tym, że imię ugryzionego dzieciaka to Evan. Jest jeszcze jeden argument, którego <laughs> nie mam zamiaru wam przedstawiać. A dlaczego? No a dlatego, że wynika on z jednego z opowiadań z serii Fazbear Frights, które nie ukazały się jeszcze w Polsce i którego jeszcze nie czytałem. No i oczywiście mógłbym się z nim zapoznać, ale nie chcę sobie robić spoilerów. Wolę przeżyć to sam w pełni, czytając polską wersję, jak już wyjdzie, tak więc nie przedstawię wam tego argumentu, ale wiecie, że jest taki. Oprócz Survival Logbooka, Fazbear Frights również dają nam wskazówki na to, że Evan to imię tego dzieciaka. Wow! <laughs> Jestem, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Dzisiaj to odkryłem i czacha mi dymi. Jestem naprawdę ciekaw, co to tak naprawdę wniesie do teorii i w jaki sposób będziemy teraz patrzeć na to wszystko. Pojawiła się kolejna ważna postać, Evan. Dotychczas zwolennicy Cassidy mówili, że ona rozmawia z Mike'iem, czyli we FNAFie jedynce to właśnie ona rozmawia z Mike'iem, czyli ona jest Golden Freddym. A teraz okazuje się, że mamy trzy postacie. Czy mamy tutaj absolutnie najmocniejszy dotychczas argument na Golden Duo?
Być może, być może, jednego jestem pewien i z jednej rzeczy bardzo się cieszę. Reveal tego imienia, odkrycie tego imienia, ten ważny szczegół, który poznaliśmy, przyczyni się w jakimś stopniu do osłabienia, obalenia teorii o Cassidy, a to mnie wyjątkowo cieszy. Szykuję sobie już od bardzo dawna film, którego celem będzie absolutne pogrzebanie Cassidy, oczywiście z szacunkiem dla wszystkich jej zwolenników. Mam taki plan, już to sobie wszystko wymyślam i tak dalej, dochodzę do bardzo ciekawych wniosków, tak więc pewnego dnia taki film się po prostu pojawi i jestem pewien, że Evan będzie miał duże znaczenie w tej teorii. No to co? Tym się chciałem z wami podzielić, dajcie znać, co o tym myślicie i... Cóż, zabieram się za odcinek z pudełka, bo to chciałem już robić wcześniej, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Jeśli film Ci się podoba, nie zapomnij zostawić subskrypcji na moim kanale oraz polubić tego filmu. Dzięki wam wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!